W imieniu Japy 44 i 2/3 pozdrawiam uczestników 49. Bazuny na Drutach. Zapraszam do obejrzenia najważniejszych wydarzeń ostatniej Japy. Załączam pozdrowienia od Darka Szpakowskiego i razem z kapitanem płynę na Bazunę. Ahoj!
Życie to nie kolorowa krowa, pysznego mleka dać ci zawsze gotowa. Życie to nie kura samograjka, znosząca złote jajka, jak nam przekazują w bajkach. Życie nie jest takie, jakie w kinie prezentuje piękny chłopiec swojej pięknej dziewczynie. Życie nie jest pozą gwiazd twych marzeń, którym poza kamerami łzy rujnują makijaże. Nie, nie. Chciałbyś mieć na własność życie swe, a musisz wiedzieć, że dzielić trzeba je z kimś, kto pragnie, byś oddalił przeciwności, których życie pełne jest. Lecz jest piękne też, kiedy nie brak w nim miłości. Życie nie głaszcze, nie tuli, nie zawsze daje widownię, co klaszcze. Życie każe czasem się przeliczać, bo nie każda brzydka żaba ma się zmienić w królewicza. Nie, nie. Chciałbyś mieć na własność życie swe, a musisz wiedzieć, że dzielić trzeba je z kimś, kto pragnie, byś oddalił przeciwności, których życie pełne jest. Lecz jest piękne też, kiedy nie brak w nim miłości. Czy dałeś komuś siebie? Czy dałeś komuś siebie? Czy dałeś komuś siebie?
To wie tylko ten jedyny, co jest w niebie. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. This world is only gonna break in your heart with you. With you. World was on fire, no one can save me but you. Strange what desire make foolish people do. I never dreamed that I met somebody like you. I never dreamed that I loved somebody like you. No, I don't wanna fall in love. This world is only gonna break in your heart. No, I don't wanna fall in love. This world is only gonna break in your heart. With you. With you. Chciałbyś mieć na własność życie swe, a musisz wiedzieć, że dzielić trzeba je z kimś, kto pragnie, byś oddalił przeciwności, których życie pełne jest, lecz jest piękne też, kiedy nie brak w nim miłości.
Boję się w nocy szeptu ścian, szczerości z lustrem sam na sam.
Gdy myśli krążą tam, gdzie chcą, gdy jeszcze tobą pachnie dom. Boję się niedomkniętych drzwi, dotyku ust koloru krwi. Słów, co nie znaczą tak lub nie, i siebie, siebie boję się. Boję się strachu, co w nas tkwi, z dzieciństwa snu, bo wciąż się śni. Chwil, w których czuję się jak widz, patrzę i nie rozumiem nic. Klucza do cudzych w oknie krat, świata z napisem oto świat. Ciszy tłukącej się po dnie i siebie, siebie boję się. I nawet jeśli wiem, jak jest, używam gestu, bo to gest. W podłogę wbijam cienia ślad, jak dziecko składam domek z kart. Nie wiem, kim jestem, a kim nie, to moja przestrzeń, tutaj tkwię. Bo mimo lat i mimo zmian boję się w nocy szeptu ścian.
Zawsze, gdy oglądam mecze w telewizji, jeden komentator na glebę rzuca mnie. Bardzo dobrze wiecie, kto to taki.
Dariusz Szpakowski się zwie, KUŚKA Brothers. Kochani, witam Was. No i z okazji jubileuszu 25 lat życzę szybkiego powrotu na scenę, czyli nam wszystkim czasów normalności. Zdrowia, weny twórczej, z nadzieją, że jak kiedyś w Toruniu wspólnie wystąpimy na scenie, wy zaśpiewacie, a ja dołożę swój komentarz. A to dla Was w prezencie.
Nie, słowo daję, ale wiecie, ja mam łzy mi wezbrały w oczach.
Żaneta, daj spokój.
Jest to coś niesamowitego. Martynko, powiedz sama, no. <laughs> Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Japa, jesteście wielcy. Panie Darku, jeżeli pan ogląda, wielki szacunek. Jest pan dla nas bohaterem dzieciństwa, najwspanialszych momentów polskiego futbolu. Jest pan wspaniały. I mamy nadzieję, jesteśmy przeszczęśliwi, że pan pamięta ten nasz wspólny koncert w Toruniu. Koncert w Błocie, mecz w Błocie, który pan komentował, <laughs> koncert też był. Panie Darku, bardzo, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy Japa. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, jak najszybciej, jak najszybciej.
Jak my się tą piłką podzielimy?
Ja ją biorę. <laughs>
To ja biorę radio.
Słuchajcie. <laughs> Mamy dla Kuśki Brothers od Darka Szpakowskiego, ja nie wierzę. No, jest, zobacz, to jest, można zbliżenie? Jakieś, można jakiś, o, mamy. Słuchajcie. Nie, no nie ta strona. O, mamy to. Darek Szpakowski dla Kuśka Brothers. To jest niewiarygodne w ogóle. Ja nie wiem. To teraz, słuchajcie, zajmijcie się czymś, bo my się będziemy całowali teraz chłopakami, bo to jest wielki moment. Jest to wspaniałe, naprawdę. My o niczym nie wiedzieliśmy. Zgłoszenia na ten konkurs wysłały nasze dziewczyny. My w przyszłości chciałbyśmy się zająć sprawami świata i taki prezent. No i co nam pozostaje innego zagrać? Darek, panie Darku, mam nadzieję, że pan ogląda. Jeszcze raz bardzo dziękujemy, jeszcze raz wielki szacunek. Jest pan wspaniały. Japa, jesteście też wspaniali. Takiego prezentu nie wyobrażaliśmy sobie, naprawdę. To jest poza w ogóle. <laughs>
Zawsze gdy oglądam mecze w telewizji, jeden komentator na glebę rzuca mnie. Pewnie zachodzicie w głowę, kto to taki. Więc wam mówię, to Darek Szpakowski jest.
W górę! Dla Darka!
Darek Szpakowski najlepszym komentatorem jest. Darek Szpakowski najlepiej skomentuje mecz. Darku, kibice uwielbiam cię. Kiedyś bardzo dobry był Jan Ciszewski,
Brawa dla pana Jana.
lecz tamte czasy nie powrócą już.
A się okaże niebawem.
Przy Darku Szpakowskim czujemy się bezpieczni. Darku, weź mikrofon i słuchawki włóż.
I razem!
Darek Szpakowski najlepszym komentatorem jest. Darek Szpakowski najlepiej skomentuje mecz. Darku, kibice uwielbiają cię. Darku, za tobą znów pójdziemy gdzieś. Darek już zakłada suknię zwiewną, Przemysława idzie i kwitnie miesiąc maj. Gdy spytasz go, dla kogo ta sukienka, to dla Darka, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal. To dla Darka, który odszedł w siną dal. Siną dal, siną dal. To dla Darka, który odszedł siną dal.